Dzień dobry Państwu, nazywam się Ewa Schmidt i mam ogromną przyjemność być kierownikiem merytorycznym studiów podyplomowych na kierunku badania kliniczne i biobankowanie. Studia na tym kierunku umożliwią Państwu zdobycie interdyscyplinarnej wiedzy, która w przyszłości pozwoli Państwu na zatrudnienie m.in. w firmach farmaceutycznych, jednostkach zajmujących się biobankowaniem oraz jednostkach badawczo-rozwojowych. Zajęcia będą prowadzone w formie warsztatowej w oparciu o case study i poprzedzone będą wykładami wprowadzającymi. Kadrę dydaktyczną stanowią eksperci zarówno w obszarze badań klinicznych, jak i biobankowania, zarówno z Polski, jak i zagranicy. A zatem jeżeli są Państwo zainteresowani rozwojem swojej kariery zawodowej w obszarze biobankowania i badań klinicznych, zapraszam do podjęcia studiów na kierunku KLIN-BAD. Na studia zapraszam nie tylko personel medyczny, lekarzy, pielęgniarki, diagnostów laboratoryjnych, ale również pracowników administracyjnych pracujących w obszarze biomedycznym. Studia są bezpłatne i w całości sfinansowane ze środków Agencji Badań Medycznych.